W języku C++ możemy przekazać argumenty do funkcji, używając referencji. Referencja pozwala nam na takie niejawne przekazanie wskaźnika. Co to znaczy? No jeżeli mamy nasz przykład ze zmienną, która ma początkowo wartość 4 i chcemy zmienić na przykład jej wartość na 0, czyli chcemy funkcję zeruj, która ustawi nam zmienną na wartość 0, to chcieli, no normalnie ze wskaźnikiem musimy tu dopisać ampersand, a z referencją nie będziemy musieli, czyli będziemy mogli wywołać w ten sposób. To jak taką funkcję zadeklarować? Funkcja będzie bez żadnych wartości zwracanych, będzie miała wartość, znaczy nazwę zeruj, następnie będzie pobierała parametr całkowity. W naszym przypadku będzie to przez referencję, więc tu napiszemy sobie znaczek ampersand. No i teraz napiszemy sobie a. Jeżeli teraz napiszę, że a równa się 0, to funkcja wyzeruje parametr, który został jej przekazany, czyli wyzeruje tak naprawdę tą zmienną. No to sprawdźmy cout, tak, zmienna. I sprawdzamy, czy faktycznie tak jest. Udało się, jest wyzerowany, proszę bardzo, parametr a ma wartość 0.